Wesele! Wesele!
Darek jest najlepszym partnerem, bo wspiera mnie, jest zawsze kochany. Zresztą oboje mówimy sobie o czułości, co kiedyś nie przychodziło mi łatwo.
Chleba, żeby wam nie brakło, sól jako dobrobyt i popić wodą na szczęście.
Kto pierwszy z was się zakochał?
Spotkaliśmy się pierwszy raz na rynku w Tarnowskich Górach po w sumie zaledwie kilku dniach rozmowy. Stwierdziliśmy, że szkoda czasu, skoro fajnie nam się rozmawia. No i to była naprawdę udana pierwsza randka.
Nie zawsze te klasyki działają tak, jakbyśmy chcieli, ale to, że każdy się odwraca, kiedy taki samochód przejeżdża, no to to jest sprawa oczywista. Klasyk.
Kolejny utwór przed nami i zaczynamy. Titanic, moi drodzy, dwa zero!
Nie poniszczę makijażu?
A nie mówiłam, że za niego wyjdziesz. <laughs>